Chcę, chcę znowu być. Ale, ale do wody poleciał. Do wody.
Łódka zgłosi się.
Mi tutaj się nie podoba. Z drugiej strony będzie. Z drugiej strony.
Tak to było ogłoszone, to by było trochę.
Żeby pokazać, że to się nauczy. Pierwszy raz.
Tak ściągaliście czy kąpiel?
Ale później to
No.
te były do wanna, a później wanna
Dobra. Nawet nie tak szybko, powoli, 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 tam, tam. Żeby równo, żeby nie stanąć na wodzie, tak samo tam na lodzie, to tak nagrywać.
To
Prosto w tego.
Problem, nie? Dlatego nam wiesz, ściągają leciutko.
Dobra, poszkodowanego do brzegu, czterech przyjmuje wezmę i osobę przenosi i zrobimy to. Jest czterech, zaraz, jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Następny, ej, uważaj, uważaj!
Dobra, kto jest was medykiem tutaj w tej ekipie?
Maciek!
Kto jest medyk?
O, Bartek!
No dobra, to co, miejsce bezpieczne. Gdzie macie torbę?
W samochodzie.
No to jednego wysyłasz, ty tam wyślij człowieka, prawda? Pyk, sprawdzasz mu co? A B C, to był przemieszczony, prawda?
E, ktoś jeszcze będzie mi liczył?
Chomik, dychaj.
Czy wynosić trzeba?
Ja ci nie będę liczył.
No, no trzeba, trzeba, nie byłoby, nie?
Do tyłu.
Dobrze byłoby ten kask zdjąć i tak dalej, nawet, nawet tam to jakiś tam jedzie motorem, inne rzeczy, to trzeba to w miarę bezpiecznie zdjąć. I to już tam zakładamy, że reszta są nierozbieralne, prawda? A więc to A B C.
Rękawiczki ubieram, żeby nie było.
Tak, mamy to ubrane, bo to tak będzie szkoleniowo. To pytanie, czy tam pamiętamy tą sekwencję A B C, czy udrożnienie dróg oddechowych, sprawdzenie oddechu, prawda? W taki sposób, że albo na policzku, albo unosząca się klatka piersiowa. Następnie co? Sprawdzenie tętna, A B C, czyli circulation, czyli krążenie.
Cztery.
No, dziesięć sekund.
Nie, nie, nie wąchaj.
Teraz tylko, teraz, teraz, teraz tylko matematycznie, jeżeli mamy osobę, e, powiedzmy, u której nie stwierdzamy czynności, a więc nie ma oddechu, powiedzmy sobie, my zawsze jeszcze krążenie sprawdzamy, skoro jest A B C, prawda, to tylko zestaw mi taki, ze, zrób zestaw, e, który służyłby do e, oddechu zastępczego, prawda, wyznaczasz tutaj kolegę podmęczony, tu kolegę, który będzie robił.
O, Bartek K P P. Przysz, przybiegł akurat.
Ale ja dzisiaj jestem.
Ale jesteś. Chociaż nie w służbie.
Nie, bo
Abstrahując i tak dalej, byś, byśmy się, byśmy, słuchajcie, byśmy się w ogóle nie zastanawiali i tak dalej, byśmy gościa rozcięli, żeby
Chodź do głowy, tylko oddychać. Będziesz tutaj pomagał Bartkowi.
Tak.
dobrze udrożnić drogi oddechowe, robiliśmy rękoczyn, prawda? Ale w międzyczasie można przygotować, że założenie mu kołnierza ortopedycznego, prawda? Bo to wtedy automatycznie powoduje, że mamy do e, ten rękoczyn jak gdyby już wykonany, prawda? Mamy osobę, u każdej osoby nieprzytomnej, zresztą nie tyle, co ja to wymyśliłem, nasza procedura stanowi i tak dalej, przygotowanie się, a więc zmierzenie, prawda, to co mężczyzna ma, prawda, czyli rozmiar, prawda, między kącikiem tutaj ust a płatkiem ucha, rurka ustno-gardłowa.
To rurkę też mu wkładamy?
Każda osoba nieprzytomna, jeżeli mieliście do czynienia, to potwierdzicie, jeżeli nie, to musicie mi zawierzyć na słowo, bez żadnego ale, super rozwiązanie, rurka ustno-gardłowa, prawda? Normalnie to nie założymy, bo prawda, kolega na pewno by oporował, ale my byśmy go przekonali do tego, nie? Tylko kwestia, pokażcie mi, jaką rurkę ustno-gardłową byście mu założyli i w jaki sposób.
Połóżcie chomikowi.
I naprawdę, tak, tylko że ten pobierak chciałbym tam widzieć,
Od ucha do kącika ust. To trzeba przymierzyć.
Zobaczymy, jaką on ma.
prawda, i samą technikę wkładania.
Gdzie ty masz to ucho?
Nie ma.
Nie ma.
Z tej strony nie mam.
No.
Tak gdzieś tutaj.
Tam trzeba przeciąć no. Z boku.
Pasowałaby, nie?
Pewnie, no.
W ten sposób i
No.
Na podniebienie,
przekręcając.
No na podniebienie, nie?
to?
Czyli generalnie odwrotnie, nie?
Aha.
Przekręcamy.
Jest taka różnica, nie, bo akurat też nie wiem, czy macie ten nowy zestaw, czy, ale chyba nie, bo tego jeszcze nie mam, też dopiero tam nowości. Mamy rurki te ustno-gardłowe, ale są jeszcze te rurki krtaniowe. One są, że tak powiem, lepsze pod tym względem, że one są na, na pewno zabezpieczają i wprowadzają potem nam to powietrze tutaj do tej części czy, czy oddechowej, ale te rurki krtaniowe, one są gabarytowo większe i one się wprowadzają w taki sposób, jak matematyka stanowi, czyli nie ma żadnych peryskopowych ruchów po podniebieniu, tylko normalnie gościowi odginasz i mu wkładasz, prawda? Najprostsza rurka krtaniowa, nie ma żadnych tam powiedzmy strzykawek, nic powietrze, tylko się wkłada i ten kształt, który ona ma, autentycznie odwzorowuje samo wkładanie. Tak są rurki krtaniowe. No, ale mamy rurki ustno-gardłowe, czyli wiemy, co robicie. U każdej osoby nieprzytomnej zakłada się rurkę, prawda, ustno-gardłową. Jeżeli ona, prawda, z różnych względów zaczną się jakieś odruchy wymiotne, inne jakieś, to jest korzyść, że zaczyna wracać świadomość, prawda, bo te odruchy powodują, że ta osoba się broni. Bo naturalną koleją losu jest, że poza tym jak jemy, to generalnie w większości przypadkach nic w ustach nie mamy, prawda, nie mówię o innych tam czynnościach, prawda, różnych innych, prawda, kolega wie, o co chodzi, prawda, już uśmiechnięty, zadowolony.
Nie, to są, są różne filmy, pewnie różne rzeczy widział, prawda?
Maciek, Maciek, zrób mu tracheotomię.
To jest nieprawda, o tym nie mówiłem w ogóle nic, nie? Dobra, no i dobra, to
A te odruchy wymiotne to sama rurka wyjdzie, jak będzie miała, czy?
jak ma ruchy, jak ma odruch odwrotny, wyciągamy mu to, prawda? A jeżeli nie zdążymy, prawda, on ją, że tak powiem, zwróci. Niebezpieczeństwo jest takie, że on tą treścią może się nam potem, prawda, zachłysnąć, prawda? Czyli jeżeli mamy odruch wymiotny, prawda, do takiej osoby, nie, dobrze byłoby, to już decyzja tego, który jest przy głowie, deskę, prawda, do boku, nie? Bo matematyka jest taka, wiecie, potem będziemy robili jakieś czynności, krótko mówiąc, jeżeli miał bogate śniadanie, obiad, kolację i potem to wszystko my będziemy musieli w tym tam, powiedzmy, robić inne rzeczy, no jest mało przyjemne. Ale to, że jest nieprzyjemne dla nas, to jest tylko pikuś, gorzej jak on tym czymś, prawda, nam się zachłyśnie, prawda, wtedy powiedzmy ssak, inne rzeczy, ale wiecie, co ssak może wyciągnąć. Ssak wyciągnie trochę krwi, trochę śliny, nic większego, prawda, może jakiegoś kawałek pokrupanego zęba, ale dajcie wiarę, jakiś tam dobry kęs schabowego jest nie do wyciągnięcia, prawda, i nam gościa przyblokuje, w cudzysłowie poniekąd może z naszej winy, bo widząc odruch wymiotny nie zrobiliśmy nic, tylko spowodowaliśmy to, że on się w cudzysłowie wyżygał na siebie i to wróciło. Nie? Tak jak mieliśmy raz tam w Śmierdowie takiego gościa, też to jest za służbie dla straży, bo ponoć parę razy rzeczy podpalił, oczywiście w złym słowa znaczeniu. On był pijany, ewidentnie, pod bardzo dużym wpływem alkoholu, leżał na lodzie, prawda, i my żeśmy go wzięli na deskę, prawda, i niesiemy go, no to była noc. Pany, yy, Marcin tam, Marcin poszkodowany, proszę go tam urzucić, ewakuować, prawda, z łódki, na do brzegu linka wiosłami dopływa, ewakuuje, znak wojskowy, pogotowy, podjęty, wiecie jak podjęty, prawda? Dobra, no to to. I to będzie takie ostatnie, to tam może drzewo się kończy na ognisku, to by siłą poszli, zatem to to pole ścigać, to lecę, będzie problem. E, nie, jesteś, jesteś na tyle daleko, że na ognisko, to piecha jest, prawda, proszę? Ktoś chce płynąć? A pani chce płynąć? Nie? No, kapok i tak dalej, to jakaś, jakaś fota będzie powiedzmy z tamtej strony wchodu. Dajcie kapok. Ma, będzie jedna pani dla was. Z okazji Dnia Kobiet dla tej pani specjalna przejażdżka.
Tylko musicie ją zanieść. Wtedy, wtedy weź, ale żeby tam nie...
Nie musi.
Musicie ją zająć.
Marcin! Będzie płynęła z wami jedna pani, zresztą krótka, możecie parę atrakcji.
Nie, nie. Tylko co, musimy jakoś Magdę tam wsadzić, nie?
Dają przenieść.
Musimy ją jakoś wsadzić.
No to tutaj kolega bierze, wiesz jak wygląda chwyt stra...
Jest mokry jest.
Wiesz jak wygląda chwyt strażacki?
Nie.
Nie wygląda jak chwyt strażacki, no ja nie wejdę do wody tutaj.
Chodź, weź, chomik cię weźmie na ręce.
Tutaj patrz, o tutaj maj, prze... o jak nie zaraz, wiecie, słuchajcie, matematyka jest taka, na, na koledze to demonstruję, wobec faktu, że ja nie jestem dużo gabarytowy, no to muszę być nawet nim mały.
Da radę, chomik nie da rady.
Podchodzę, biorę, pyk, nie?
O nie, tak, chomik nie, to...
Prawda? No. Na czym polega cała przyjemność jest po mojej stronie, mam jedną rękę wolną, drzwi otwieram, inne rzeczy, prawda, a jak to?
Nie da rady, nie wejdzie. Nie wejdzie. Wejdź na rękę.
Nie odpada ta atrakcja. A no.
Jak, jakby na salę wchodził.
Mój ci on!
Się nie wywróć.
On mi też się teraz czarował.
Teraz tak. Teraz tak.
Co? Dobra, patrz góra!